Apokalipsa jest o krok. Legendy z dawnych lat uratują wszystkich znów. Świat toczy się tu o wszystko, bo koniec świata nigdy nie był tak blisko. Ligo walcz jeszcze raz. Uldum.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Standardowo jest to perfidna potyczka. Spotkanie na rozdrożu. Spotkanie na rozdrożu. Wybierz klasę i zobaczmy, co tym razem siedzi w twojej talii. Okej. Wybierzmy sobie klasę. Niech będzie to może tym razem wojownik. A czemu tym razem? Ponieważ jest to moje czwarte podejście do tej rozgrywki. Praktycznie musiałem się za każdym razem poddać po szóstej, siódmej turze, bo kolesie mieli takie karty, że no nie było sensu dalej grać.
Kontra Rexxar!
Niech rozpoczną się łowy. Zwycięstwo albo śmierć!
Naprawdę takie drogie. Fajnie. Ech, wcale lepszych mi nie dało za mocno. No szybciej, ziomal, no. Ja, czy natrafiłem na jakiegoś dzbana, który się godzinę będzie zastanawiał nad turą? Na to wychodzi. No to sobie poczekamy, chyba że się poddał. Przywitamy się.
Ha, witaj.
Gotowe.
Okej, nie chcesz się przywitać, to trudno.
Dzięki. Zmiażdżę cię.
Może teraz odpowie?
Muszę wybrać.
No nie. Ja nic nie mogę wyłożyć. Czyli ja praktycznie mogę coś robić od tak naprawdę trzeciej, czwartej tury. No i patrzcie, co za koleś. Okej, będziemy czekać.
Ucieka.
A tak przy okazji powiem wam, że wy niektórzy widzowie znowu walicie w kulki. Choć, że niby dajecie te lajkacze, mimo że one są wyłączone, a potem je cofacie.
Nie myślę.
A ja już wam chyba to mówiłem, że dopóki wy tego nie zmienicie i nie poprawicie i nie będziecie podchodzić uczciwie wobec mnie i mojego kanału, bo to jest nie fair zagranie, co w ten sposób robicie, to ja nie będę nikomu pomagał, nie będę robił intr, nie będę banerów, zapowiedzi czy jakiejkolwiek innej udzielał pomocy.
Co teraz?
Bo ja będę to robił, a wy w ten sposób niektórzy postępujecie. Powtarzam, niektórzy, nie mówię, że wszyscy. No nieładnie. No dobra, gramy dalej.
Muszę wybrać.
Nie mam żadnej broni. Ale stwora mogę wyłożyć.
Zmyślny dekokt. Gotowe.
Ucieka.
Może się poddał faktycznie. Albo ma problem z połączeniem. Ważne, żebyśmy nabrali przewagi.
Jestem mistrzem tańca!
Cudownie.
Okej.
Ucieka.
Jak fajnie jakby zaczął się palić, czyli miał powyżej 10 kart. No dobra. Jeszcze nie mówię, że mamy wygraną.
Cudownie.
Ale jeszcze tak za 3 tury
Pokaż, na co cię stać!
Gotowe.
to się okaże.
Ucieka.
Maksymalnie 3 tury. Tak sądzę. Haha. Okej, mamy prowo. To sobie oczywiście użyjemy.
Cudownie.
Pokaż, na co cię stać!
Okej.
Ucieka.
Come on, come on, szybciej, szybciej zlatuj, żebyśmy mieli turę. Wiem, że to nie jest żadna gra, rozgrywka, jeśli on nie gra, no ale cóż. Jego strata. A mój zysk. Bach, bach, ciach, rach.
Pokaż, na co cię stać! Cudownie.
No i pięknie. No dobra. Nasza tura będzie i mamy to wygrane. Czyli pakiecik jest za free nasz. No, jeszcze sobie dorzucimy kartę. Nie, zrobimy tak.
Lubię najazdy.
Boom.
Pokaż, na co cię stać!
Boom.
Cudownie.
Ciach. Ciach. I rach. Bajo. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć.